Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i Boże, jak ja długo w to nie grałem. Naprawdę taką długą przerwę miałem od tej gry, że już naprawdę nie pamiętam za bardzo, o co tutaj chodziło. Tak, z tego co pamiętam, to jesteśmy w rafinerii Marsha za poszukiwaniem jego syna Jacoba, jak dobrze pamiętam. Tak, i co dalej? Tak, co dalej? No w ogóle tak może zobaczmy, jakie mamy bronie. Pistolet, rewolwer, strzelba i karabin snajperski. Okej. Naprawdę nie mam pojęcia, co ja mam teraz zrobić. Ja mam teraz iść po drabinie? Nie. Coś mi świta, że chyba ja stąd właśnie przyszedłem i Jezu, jaka czułość jest tej myszy. Co tu jest? To jest chyba... Jak mi się dobrze wydaje, nie wiem za bardzo, nie znam się na tym, ale jesteśmy chyba w tym, w sumie nie wiem, jak to się nazywa do końca, ale tutaj chyba się przetapia złoto? Jak mi się wydaje. Boże, nawet nie chcę wiedzieć, jak Jack? Jack? Tak, Jack. Musi się czuć tutaj.
Jack, I'm up here. Do something for Christ's sake.
To ty żyjesz?
Shut it, Hoover! As for you, Mr. Walters, we've just about had enough of your meddling in Innsmouth affairs.
It was my pleasure to inconvenience you, Marsh.
After you've watched your copper friend here die, I'm coming after you!
Oj.
Shoot him! Shoot the screwy bastard! Quickly, Jack!
Cześć.
No time like the present!
Czego? Dobra, idę. Ła! On do mnie strzela?
For Christ's sake, just shoot him!
Ja myślę, że...
Hurry up!
O mój Boże. Nie, tego nie było. Ja myślałem, że on uciekł. Nie sądziłem, że on będzie do mnie strzelać. Dobra, trzeba się przygotować. I gdzie ty... Widać cię stąd? Widać Howera, ale... Howera? Kurde, nie zapisałem, jak on ma, a nie pamiętam. Tam jest. Nie, dobra.
Jack, I'm up here!
Da się to przerwać? Da się.
Quickly, Jack! No time like the present!
A, ej, ale wyjmij broń! Boże.
For Christ's sake, just shoot him!
Został.
For this buffer!
O! Uciekł.
Hurry up, Jack!
Uciekł? Uciekł. Biegnę.
Quickly, Jack! No time like the present!
Tędy nie. Biegnę, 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 spokojnie.
Hurry the hell up, Jack!
O cholera.
We're on a time limit here!
Whew, that was too close.
No wciskaj żeż to! No.
You have my full gratitude, Walters. You'd make a first-rate agent. Too bad you got that stinking attitude.
A lousy night of torture can really grate on a man's mood.
If your aim was as sharp as your wit, then Marsh wouldn't have gotten away.
Your orders were to take him alive, not blow his brains out.
That was before the crazy psychopath tried to kill me.
No tak, oczywiście.
Besides, he left his briefcase by the controls. There's probably enough evidence in there to sanction a full-scale raid. So I couldn't care less if you bring him back in small boxes. Just get the bastard.
Ja bym na twoim miejscu pierw sprawdził tą walizkę, a później tak gadam, wiesz?
Damn it! Marsh must have locked it behind him.
Dobra, przeładujmy. Skakać tam na drugą stronę nie widzę sensu. Dobra, idziemy dalej. To czyli nasza teraz misja to już nie złapać Jacoba żywcem, a że zabić go po prostu. O, tak myślałem. I tutaj jest... Boże, ile złota. Wyobrażacie sobie, ile to jest kasy? W sumie to nie wiem. <laughs> Nie znam się na cenach złota. Nie mam pojęcia a dlaczego, ale jak się włączyła ta wizja, to aż mnie ciarki przeszły po plecach. Tylko tu nie ma.
Won't budge.
Tylko... O, apteczka!
It won't open.
Zamknięte. Nie podoba mi się ten dźwięk. Co to za dźwięki? Dobiegające zza tych drzwi, otwarte, te otwarte. Zamknięte. Nie wchodzę tam. Ale tam coś jeszcze było po drugiej stronie. Czemu ja tego nie sprawdziłem? Coś tutaj jest. Albo ktoś tutaj jest?
Won't budge.
Chyba tu nic nie ma. Co to jest w ogóle za maszyna? To jest otwarte. Ale ja bym chciał wiedzieć, co było jeszcze tam dalej. A w ogóle tu jest coś... Tak, tu idzie dalej. A tu jest otwarte?
It's locked.
Nie.
Nie, dobra, to pójdę jeszcze tam do końca. Zobaczę, co tam jest i się wtedy cofnę. I pójdę tam dalej. Boże, jak to jest ciemno. Czy tutaj nie ma naprawdę, że żadnej jakiejś latarki, tam są drzwi. Tu mogę wejść? Aha.
It won't open.
No okej. To muszę iść tam. Na pewno nie pójdę w tamtą stronę, gdzie były te dziwne odgłosy. Dziwne odgłosy w tej grze to naprawdę nie jest nic ciekawego i lepiej tego nie sprawdzać.
It won't budge.
Zamknięte. Dziwię się, że to naprawdę... Że tak nagle zniknęli wszyscy ci cali ryboludzie. Gdzie ja jestem? 02? Aha.
I'll have to find another way around.
A, dobra, czyli tutaj był Jacob. Jacob tędy uciekał.
It won't budge.
O mój Boże, nie. Czy to mnie goni? To ja może szybko pójdę tam na dół, pójdę za te drzwi, gdzie ten hałas dobiegał. Tak. O cholera.
There's something coming. I can feel.
Może tylko Jack mi tu w paranoję nie popadaj. Coś tam jest? Czy coś tam jest? Halo? To wyszło... Nie, nie stąd. Zamknij lepiej te drzwi. Można zaryglować? Nie można. Co tutaj mamy? Mój Boże, co to jest za dźwięk? Zapis. A tu mam jeszcze jeden pusty. A, okej. Dobra, pójdę może w tamtą stronę. Tam coś jeszcze było. Mogę tu skoczyć? Nie. Czyli nic tutaj nie ma. Tędy przejdę? Nie. Okej.
Czyli mam do wyboru tamte drzwi lub zejście na dół, tak? Wybiorę drzwi. Ja pierdzielę. Nie. Teraz już wiem, czemu miałem taką długą przerwę od tej gry. Tak, teraz sobie wszystko przypomniałem. Nie, nie, nie przejdziesz przez te drzwi. Za tymi drzwiami nie ma nic interesującego.
Wake up, Mr. Walters!
Ty chamie!
You've got no idea what you're dealing with. I want you to witness the power of the Order of Dagon. Aya Dagon! Aya Hara! Yeah, you're not looking so good. Don't worry, it'll all be over soon.
I'm gonna kill you, you creepy bastard.
Yes, yes, of course you are. But let us wait till after we...
Oh, fuck.
Kurwać. Co to jest? Ja tu naprawdę dostanę w tej grze jakiegoś ciężkiego pierdolca. Jezu.
This looks like a reasonable hiding place. It won't open.
Odwal się ode mnie? Mnie tu nie ma. Ty dziwne coś z oczami.
I gotta get moving.
Jo, ruszać się. Gdzie? Ja nie wiem, co ja mam tu zrobić.
To ma oczy i ma... Jezu. Co to jest? Nie wiem nawet, czy ja dobrze robię idąc tutaj. To jest jakaś wielka zmutowana... Odwal się, zmutowano coś. Kuźwa mać. Lecz się, lecz, lecz, Jack. Może coś tu... Kuźwa, to mnie zaraz zabije. Mogę coś tu zrobić?
This must activate the vat pump.
A, czyli nic nie zrobiłem, tak?
I don't see that equipment move.
Aha, zrobiłem coś. Dobra, Jack. Teraz spokojnie, bo mi widoczność rozwalasz. Przez ciebie kiepsko widzę. Nie denerwuj się tak. Ja wiem, że to jest głupie, co ja teraz mówię, ale nie denerwuj się. Naprawdę, to nic takiego, to tylko jakieś... Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jack. Jack, nie umieraj. Weź coś sobie z tym okiem zrób. I spokojnie. Nerwy na wodzy. Widzisz, to jest tam gdzieś. Mogę coś z tym zrobić?
The machinery must have overloaded and blown the fuse.
Mhm. Dobra, teraz to coś jest tutaj. Nawet nie wiem, jak to nazwać, to nie wiem, co to jest. Tego nie idzie nijak nazwać. Mam nadzieję w ogóle, że mnie słychać przez to gówno. Bo to takie dźwięki, odgłosy wydaje, że... Mój Boże. Nie, nie i nie, nic nie zrobisz, nie zabijesz mnie. O mój Boże. Dobra. Gdzieś doszedłem. Trochę bandaży.
Czyżby to już był koniec bawienia się z tym czymś? Oby. Żebym cię już więcej na mojej drodze nie spotkał, ty chamie, ty świnio jedna, ty coś zielone, coś z oczami. Dobra. Tu... Dobra, czyli to się nie słucha.
Ah, a spare fuse.
Okej, mamy bezpiecznik. Już wiem nawet gdzie
It won't open.
należałoby go umieścić. Nie mam zamiaru. To zwariował, no. Nie puścisz mnie, co? A, jednak. Szybko, Jack, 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 bo to coś chyba się pomału zaczyna niepokoić. Biegnij. Nie patrz się na mnie. Biegnij. Auć. Sio z mackami. To było tu, nie? Tak, tu. Użyj bezpiecznika.
Blown fuse. That should fix the problem. Perhaps a touch more stimulation is needed.
Zniszcz to. Jack, zniszcz to. Dobrze. No dobra, ale co to mi dało? Aha, przejście tu. Umieraj. W męczarniach.
It's locked.
Zapis.
It won't budge.
Zamknij lepiej te drzwi. A, przynajmniej już mam z tym czymś spokój. O mój Boże. O mój Boże! O mój Boże!
That.
Jack, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Jack, wiej. Ja pierdo... Le. Nie. O Boże, to jest naprawdę jakieś okropieństwo.
No dobra. Nie ma wyjścia, trzeba cisnąć. Dobra, trzeba zapamiętać, że te drzwi wszystkie tu nie mają rygla z drugiej strony. Trzeba je odryglować, otworzyć, zamknąć. I uciekać.
The door's bolted shut.
Dawaj, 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 Jack.
Oh shit. What the hell was that?
Nie zastanawiaj się nad tym, tylko biegnij. Biegnij.
The door's bolted shut.
Cholera jasna, jeszcze je zaryglowałem. O w mordę. Czy to już się ode mnie odwali? Poszło na dół? Jak to coś... Czy tak?